Cześć, witajcie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Osoby, które mnie śledzą już od jakiegoś czasu i moje poczynania z remontem jachtu za najniższą krajową. Jak również witam osoby, które dopiero trafiły na ten kanał Rajzynbiksa. Zapraszam do oglądania, śledzenia moich poczynań. Dzisiaj za chwilę zabiorę Was do mojej stoczni, gdzie nadal trwa szlifowanie jachtu. Trafiłem, niestety trafiłem na próchno. Z tym próchnem postaram się dzisiaj rozprawić. Zaraz, nie jest to duże ognisko próchna, ale zawsze. Postaram się z nim dzisiaj rozprawić, usunąć to, co jest spróchniałe, zastąpić, o ile znajdę odpowiedni kawałek drewna, zastąpić nowym drewnem, a w międzyczasie, w przerwie, w pracy zapraszam Was na herbatkę ze mną z mojej, z mojej, z mojego mini kuchenko kubka własnej produkcji. W trakcie robienia herbatki pokażę Wam, na czym to polega. Także zabieram Was, jestem już przebrany do szlifowania. Niestety to szlifowanie nadal trwa, nadal mnie nie mija. <laughs> Nadal mnie nie mija, tak. Ale już zbliżam się powoli do końca. Także zapraszam Was ze mną do stoczni. Za chwilę wszystko Wam pokażę, na jakim jestem etapie i pokażę Wam próchno. No, dzisiaj tu jest ciepło. Dzisiaj tutaj jest ciepło. Widocznie już słoneczko nagrzało garaż. Wyczuwalnie jest tutaj cieplej. Tak to wygląda. Dalej szlifuję. Tam narożniki muszę, tutaj te narożniki muszę ręcznie wyszlifować. Z tym już prawie się uporałem. Obie, oba relingi mam już wyszlifowane.
Bok jest ok, wyszlifowany. Tutaj mam rozwarstwienie. Dzisiaj chciałbym się tym rozwarstwieniem zająć. Skleić je. Jest już ciepło. To znaczy ciepło. Chwilowo dziesięć stopni. Przód tak wygląda. Wszystko jest w trakcie, w trakcie szlifowania, ale już tutaj ręcznie, ręcznie te fragmenty mam doszlifowane. Jeszcze muszę poprawić narożniki. Jeszcze troszkę pracy. Przy tych świetlikach też już wy, wyczyściłem. Przy tych całkiem na dziobie też. Na podszybiu też jest wyczyszczone. Zaraz przejdę do drugiej, na drugą stronę. Pokażę wam, pokażę wam próchnicę. E, próchnicę. Próchnicę to w ząbkach. Pokażę wam zaraz próchno. Dobrze, że mogę już wietrzyć garaż. Przepraszam, stocznię. Dobrze, że mogę już wietrzyć stocznię, bo wilgoć, wilgoć w łódce wewnątrz wychodzi. Wychodzi wilgoć i obawiam się, że nie będę mógł wnętrza w ogóle robić. Przechodzimy dalej. Tutaj pracuję nad, pracuję nad sufklapą, a tutaj mam swoją próchnicę. To jest... Nie mam tutaj większej perspektywy. Nie mogę złapać perspektywy, ale próchnicę mam, ujawniłem próchnicę na listwie odbojowej. Wszystko się, znaczy się, no kruszyłem to po prostu rękami. Takie jak gąbka było to drewno. Wykruszyłem tyle, ile dałem radę. Planuję w tym miejscu zrobić jedno cięcie. Tu już jest twarde drewno. W tym miejscu planuję zrobić jedno cięcie, w tym miejscu drugie cięcie. Odkręcić te dwa wkręty i ten, ten fragment zastąpić yy, i ten fragment zastąpić nową, nową listwą. Nową listwą, którą wezmę, którą wezmę tutaj z dachu. Może to, to będzie pasowało, chociaż grubością nie bardzo. No nie wiem, zobaczę zaraz jak to, jak to wytnę. Zostańcie ze mną, spróbuję coś nagrać, jak to robię.
Może szpachla też będzie dobra. A już śrubę wyrobiłem. To druga. Nie, to chyba gwóźdź. Po dobroci sobie z nimi nie poradzę. Wyrwij ząb. Ha, ta śruba była ukręcona. Okej. Jest. Puściłem. Od razu oczyścimy i spróbujemy to albo wykręcić, albo wyrwać. A daje się chyba wykręcić. No i silikon. Słuchajcie, jak remontujecie jachty drewniane, używajcie silikonów. Owszem, ale róbcie to z umiarem. Albo najlepiej nie używajcie tego silikonu. Silikon nie trzyma drewna. Nie nadaje się do, nie nadaje się do drewna silikon. Tą listwę trochę popuścimy. Teraz drugie cięcie. Drugie cięcie gdzieś tutaj. Tniemy pod kątem.
Dobra. I wycięte. Znowu silikon. I teraz tak. Mamy fragment listwy. I tej listwy możemy użyć. Tak, powiecie, dlaczego używa listwy starej, używanej? Znaczy używanej, używanej jak używanej, ale starej. Zobaczcie, ta listwa, ta listwa już ma swój profil. Jest sezonowana x czasu. Jest półokrągła, dokładnie taka, o jaką mi chodzi w to miejsce. Więc dlaczego mam kombinować i szukać dalej, jak mam coś, co, co stanowi część tego jachtu i jest dobre. Tak, zaraz zaznaczę sobie kąt, pod jakim mam to obciąć. Tutaj poskoś. Tak. Tak, teraz mogę to przyciąć. Tutaj pasuje. Może nie idealnie, ale pasuje. Trochę za szeroka. Coś na to poradzimy jeszcze. I teraz tutaj kąty. Kąt. Zaznaczymy kąt. Tu. I na dole jesteśmy. Tu. Przymiarka jakoś tam pasuje. A ma pasować idealnie. I zaraz tak będzie. Zaraz się z tym rozprawimy. Tak. I jeszcze z grubości polecimy. Polecimy z grubości. Tak. Tu pół centymetra z grubości. Listewka przycięta do odpowiedniej grubości. Przymiarka. O, tu trzeba podszlifować. Tutaj w tym miejscu podszlifować. Tu dociągnąć. Gotowe będzie.
Tak. Oczywiście szczeliny uzupełnimy, szczelinki uzupełnimy tym o, szpachlą epoksydową. Tutaj jeszcze trochę muszę. A z tej to była jeszcze zatyczka. Ugniatamy klej epoksydowy do momentu, aż zacznie się robić ciepły. Łączymy dwa składniki. Zaczął śmierdzieć. Przyklejamy. Tak. Powinno się trzymać już. Z magicznego wiadra wziąłem gwoździa i zbijemy to jednym gwoździem. Opa. Nie tak, tak. Tak. Tu by się przydało od góry go złapać ją, tę listwę. No, żeby go dobić, muszę użyć mojego dobijacza. Żeby mi nie pękła ta listwa. Przykręcę ją, przewiercę ją najpierw. Przewiercę ją sobie, żeby łebek nam się schował. Zrobimy no i kręciki. Schował się. No, trochę mniej się schował, ale ma nadany kształt. Trochę ją uszczelnimy epoksydem.
I jeszcze muszę dokręcić tą śrubę, którą popuściłem. Na szczęście dało się ją przyciągnąć. Tak wyszła ta listwa na razie. Za chwilę ją jeszcze przeszlifujemy. Na razie niech sobie wyschnie. A my przejdziemy na drugą stronę łodzi i korzystając z dzisiejszych temperatur, że jest tak ciepło mimo zimy, mimo połowy lutego, skleimy ten daszek. To rozwarstwienie zlikwidujemy zaraz. Najpierw sobie trochę oczyszczę. Idę po klej, patyczki. Mam tutaj taki klej D cztery. To jest klej wodoodporny do drewna. Zaraz zobaczę, jak to, jak tego kleju użyć. Stare patyczki do uszu. Patyczek wejdzie, dobra. Ten klej wprowadzimy po prostu patyczkiem pomiędzy, pomiędzy płyty. Jak daleko się da. Zobaczymy, czy, czy uda się go tak wpuścić też. Udało się. Tutaj na efekty klejenia trzeba będzie nieco dłużej zaczekać. Od razu sobie naprawię, od razu sobie naprawię ten fragment, którego tutaj, którego tutaj brakuje. Za długie? Nie. Wkleimy to od razu. Dobrze.
Tak. Złapiemy to, żeby to ścisnąć. Nadmiaru kleju się pozbędziemy. Tak. Tak. No to załatwiliśmy drugą sprawę. Zostawimy to do wyschnięcia do, do nie wiem kiedy, do, do, do jutra, do kiedyś tam, do kiedy będę miał znowu czas przyjść do stoczni. Zrobimy sobie herbatkę teraz. Zapraszam na herbatkę. Zapraszam na herbatkę. Chcę Wam pokazać moją, mój, mój kubek, który pełno tu pyłu, który jednocześnie jest, który jednocześnie jest pojemnikiem na różne rzeczy. Na przykład w tym pojemniku znajduje się pojemniczek z paliwem. Mam dwie herbatki jeszcze ziołowe. Gdzie to odłożyć? A to sobie położę. Znajdziecie tutaj dwa cukry, zapałki i kuchenkę. Kuchenka spirytusowa. Woda na herbatę gotuje się osiem minut. Już Wam demonstruję, jak to działa. Nalewam paliwo, czyli spirytus, tak zwany denaturat. Pojemnik jest szczelny. Odpalamy kuchenkę. Podgrzewacie.
Nalałem pół kubka. Stawiam na palniku. Do tego mam pokrywkę. I osiem minut czekam, aż się zagotuje woda. Tak to wygląda. A to jest pokrywka. To jest pokrywka do gaszenia. Zgaszę może światło, to pokażę wam, jak wygląda ten... Wow, ale zgasiłem. <laughs> Zgaszę światło, to pokażę wam, jak wygląda ten płomień. O! Widzicie ten płomień? Teraz kuchenka się rozpaliła tak, jak powinna się była rozpalić. Woda zaczęła się gotować. Otwieram pokrywkę. Wrzucam herbatkę. Herbatka się parzy. Zakrywam. A kuchenka dalej się, a kuchenka dalej się pali. Herbatka za chwilę będzie gotowa. Wow! Żeby ją zgasić, robimy tak i tak. I kuchenka jest zgaszona. Stygnie trzy minuty. Miętę sobie zrobiłem. Niech się zaparzy spokojnie. Za chwilę się będę mógł napić. Pójdziemy tą listwę przeszlifować, którą uratowaliśmy przed próchnicą. Wyschło? Hu, wyschło. Jak kamień. Nie, włączymy szlifierkę. Zobaczcie, ostatecznie, ostatecznie tak to, tak to wyszło. No nie mamy tutaj perspektywy, żeby to, to zobaczyć.
Dobra, jeszcze tak z bliska. No nie mam tutaj perspektywy w stoczni. Jest za ciasno, za wąsko. Ale ręczę wam, że ostatecznie to się nawet nie będzie rzucało w oczy. Dobra. Wracam do mojej herbatki. Herbatka jeszcze gorąca. Nie bardzo da się ją pić już. Będzie sobie stygła tutaj gdzieś obok mnie. Gdzieś w pobliżu. Może tutaj. A ja przystępuję do ręcznego szlifowania. Może, może da się już napić. Jeszcze gorące. A ja biorę się za te narożniki. Powiem wam, że tak szlifować i być cały czas niezadowolonym można byłoby, bo co rusz widzę miejsca, które wymagałyby poprawienia. Nie będę was zanudził tym szli-, za-, zanudzał tym szlifowaniem. Żegnam się już. Mogę sobie łyknąć herbatki. Jeszcze paruję. Odniosłem kamerkę do domu. Tam jeszcze mi się zniszczy w stoczni. Herbatkę jeszcze piję, jest ciepła. Chciałem się po prostu pożegnać. Idę dalej szlifować. Nie będę was zanudzał szlifowaniem. Jak znajdę znowu coś ciekawego, to, to zgłoszę się i wam pokażę. Cześć. Do zaś. Trzymajcie się.